Zapraszam Państwa na czwarte Mistrzostwa Polski Dziennikarzy w powożeniu zaprzęgami konnymi Media Driving Cup Jagodne dwa tysiące szesnaście. Jak co roku przygotowaliśmy cały blok pokazów i oprócz konkursu tytułowego, konkursu powożenia dla dziennikarzy różnych mediów, będzie prezentacja wielu dyscyplin jeździeckich, takich jak skoki przez przeszkody, ujeżdżenie, woltyżerka, pokazy parajeździectwa, Pony Games, konkurs dla dzieci, konkurs agility bardzo dynamiczny z udziałem dziesięciu psów z bardzo dobrego klubu, mnóstwo atrakcji dla dzieci, przejażdżki kucykami, bryczkami, wystawa malarstwa artystów bardzo dobrych i całość zakończy wieczorny koncert piosenek Jaromira Nohavicy w wykonaniu Antoniego Murackiego. Zapraszamy już dwunastego czerwca w niedzielę, startujemy od godziny dziesiątej trzydzieści. Czy konie mnie słyszą?